Wieża telewizyjna na Žižkovie i pierwsza z serii filmików o tematyce rzeźbiarskiej. Są to rzeźby Černego. Takie bobasy gigantyczne wspinają się na tę wieżę. No, taki surrealizm trochę w twórczości tego Černego występuje. Fajnie to wygląda. Jakby nie mają się grawitacji te bobasy. Tutaj nie wiem, czy widać takiego, na przykład głową w dół schodzi. Ja jeszcze jakieś inne ujęcie spróbuję wykonać. Widok na Žižkov z wieży telewizyjnej. Tu trochę sztuki abstrakcyjnej. 37 tysięcy koron za taki obraz. April Popko. 48 tysięcy koron. Wygórowane ceny. Tutaj z tej części wieży jest widok na Pragę 1, czyli Stare Miasto. Światowa Federacja <laughs> World Federation of Great Towers. Ciekawe, czy to jest prawdziwa federacja, czy fikcyjna. W każdym razie przedstawione są różne wieże. Calgary Tower 191 metrów i skalowanie. W tej skali na przykład Burj Khalifa w Dubaju jest taki, a wieża, na której jesteśmy, jest taka. 216 metrów. Wieża Eiffla wyższa trochę. Ostankino Tower w Moskwie 540, ponad pół kilometra. W Hongkongu prawie pół kilometra. O, akurat fajne to zestawienie jest. Burj Khalifa 828 metrów. W każdej z części widowiskowych jest model, albo nawet dwa w niektórych. Czyli to są właśnie te jakby kapsuły, z których można na trzy strony Pragi spojrzeć. To jeszcze trochę obrazów tego samego artysty. No nie, no nie twierdzę, że są słabe. Dlaczego? Fajne są. No i Praga widoczna. Można sobie na takiej kanapie usiąść. Selfie stick ktoś zgubił. Teraz pytanie, dylemat. Pobrać czy nie pobrać? Jeszcze jedno ujęcie bobasów i wieży telewizyjnej. A tu na Vinohradach taki street art, ale w postaci mozaiki ceramicznej. Niesamowite, jeszcze nie widziałem czegoś takiego. Płytki ceramiczne. I to duże. Fragmenty luster. O. Zajebiste.